Sytuacji tracić piłki. Nie pierwszy jego błąd kończący się bramką, zdaje się drugi w tym meczu. Kuba Józefowicz z bramki. Z autu, przepraszam. Jeszcze jeden aut, tym razem bliżej bramki Artura Michalaka. Kuba Józefowicz minął się niestety.
Ale mało brakowało, to jest za mało jednak zdecydowania w obronie. Gdyby tylko celniej przyłożył, to byłoby trzy dwa, cztery jeden.
cztery jeden. Przemek Nornicki świetnie blokowany przez Grocha.
trzy dwa tak mówię, proszę Państwa, bo to jest nieprawdopodobny wynik. trzy jeden teraz dla pierwszaków. Powinno być właściwie odwrotnie.
Zdrowy rozsądek tak by nakazywał myśleć, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. To jest właśnie w tym sporcie piękne.
Mamy zmianę w drużynie pierwszej G G. Pierwszej G?
Pierwsze G.
G G. <laughs> Maksym Gdański wchodzi za kogo?
Nie widzę na boisku Marcina Opalacha, tak.
Marcina Opalacha.
Oj, nieładny, nieładny teraz faul Kuby Rybaczewskiego, ale ładne zachowanie. Poklepał po głowie faulowanego zawodnika.
Na pewno mu to pomogło.
I z rzutu wolnego. No, w znakomitej sytuacji znalazł się teraz Kuba Józefowicz. Chyba sam się tego nie spodziewał.
I proszę, niziutki czerwonka z groźnym, z groźną główką.
Kuba Rybaczewski. Świetnie, naprawdę po profesorsku teraz zachował się Józefowicz.
No, poprawiła to się nawet jeszcze jakość odbioru.
No, Nornicki gol! Katastrofalny błąd obrony. Z autu podał sobie niezbyt mocno Kuba Józefowicz. Piłka dotarła po prostu do Przemka Nornickiego, a ten nieatakowany przez nikogo umieszcza ją w siatce. No tak nie może grać drużyna aspirująca o medale w tych rozgrywkach.
No nie mogą się poukładać taktycznie. Albo są wszyscy z przodu, z jednym kalotą z tyłu, albo wszyscy z tyłu i nie zdobywają goli.
A nawet jak są wszyscy z tyłu, to i tak zawodnicy pierwszej G są często niekryci w takich sytuacjach, więc niezrozumiała zupełnie.
Tutaj widzimy kolejną zmianę pierwszaków. Starają się chyba oszczędzać siły.
Tak jest, a kto wszedł? Olek.
Wszedł Martin Trojanowski za
Jak się skończy połowa, Marcina Opalacha do mnie zawołasz, okej?
Wojtka Nornickiego.
Nie, to był Mateusz, Mateusz Duliński.
Marcin, Opa Marcin Opalach, okej?
A, przepraszam.
Krzykniesz po niego.
Podobnie fizycznie są ci zawodnicy.
Ten, co dwie bramki strzelił. Nie ma go teraz na boisku.
Artur Michalak z bramki. Dalekie wyrzuty, ale to chyba nie jest recepta na sukces, chociaż było bardzo groźnie. Igor Kalota. Igor Kalota, dość toporny ten dribbling, nieskuteczny, nieskuteczny w dodatku. A to, to już zupełnie nie wiem co było. Maksym Gdański. Niedokładnie do Kuby Józefowicza, ale... Ale czas cenne minuty lecą i pierwsza gimnazjum ciągle prowadzi.
A tak, tak, tak.
Dramatyczna próba dośrodkowania przez Artura Michalaka. Bez skutku.
Igor Kalota, tak, zgadza się, walczy tutaj na prawym skrzydle, no ale nie, jednak wszystko w porządku z Maksymem Gdańskim.
Wybił piłkę Mateusz Duliński. I po raz kolejny blokuje ten ni strzał, ni to dośrodkowanie. I piłka dla pierwszej gimnazjum, chociaż protestuje Kuba Rybaczewski.
Chwila.
Bramki Kotlara. Kuba Rybaczewski. Wycofanie do Artura Michalaka. Ten próba zagrania wysokiej piłki do Igora Kaloty, ale no nie tak powinno się grać. Mateusz Duliński. Nieskutecznie. Bartosz Lada, świetne rozprowadzenie piłki na lewą stronę do Grochowskiego. Grochowski blokowany.
Jak już mówiłem, Bartosz Lada to jest taka ostoja spokoju w grze trzeciaków. No i
Oj, bardzo groźnie.
prawie mieliśmy efekt tego ciekawego rozegrania.
Tak, i ostatni gwizdek sędziego, koniec pierwszej połowy. Teraz będzie, zdaje się, wywiad z kim? Dostałem sygnał, że z Martinem, z Marcinem Opalachem. Halo, Kamil Szwaba.
Jesteś bohaterem swojej drużyny. Przypomnij mi, ile goli strzeliłeś?
E, dwa albo trzy, nie wiem. Nie wiem, czy to czasem samobój pierwszy nie był, ale nie wiem.
Ym, ale pierwsza bramka perfekcyjna, spięty, uderzona piłka.
A właśnie nie wiem, czy ja to trafiłem, czy oni samobója trafili.
E, to ty chyba strzeliłeś, tak mi się wydaje.
No, no, nie wiem, no dobra.
Ale jeszcze powtórki wszystko pokażą.
Tak, tak, tak.
W każdym razie w, w, w mistrzostwach szkoły nie, nie byłeś taką gwiazdą swojej drużyny. Jak to się stało? Czy treningi z panem Rumińskim coś zmieniły?
Nie, przypadek.
Przypadek.
Tak. Nie wiem, czy...
Czy uważasz, że zdołacie utrzymać korzystny rezultat?
Będziemy próbować, czy się uda, nie wiem.
Macie jedenaście minut, trzymam za was kciuki. Dziękuję.
Tak, dziękujemy, tak, tak.
Dziękujemy Marcinowi Opalachowi, chłopak trochę podekscytowany wywiadem.
A teraz Bartosz Lada. Jeszcze raz Kamil Szwaba.
Czas na rozmowę z kapitanem Bartoszem Ladą.
No na razie słabo, indywidualne błędy pozwalają nam na objęcie prowadzenia. Liczymy, że druga połowa przyniesie lepsze rozstrzygnięcia i uda nam coś się zrobić.
Właściwie co się dzieje? Czym was przeciwnicy zaskoczyli? Bo wyglądacie jak nie wy.
No nie wiem, może wybieganiem coś, no nie rozumiałem, że tak jak zwykle dawno nie graliśmy na W F-ach, w tego typu rozgrywkach i może szwankuje gra drużynowa. Nie wiem, ciężko powiedzieć, zobaczymy po meczu jeszcze, jak druga połowa może coś zmieni lepiej.
Dziękuję. Dzięki.
I już druga połowa tego, można chyba powiedzieć, Kamilu, meczu niespodzianki, prawda?
Rzeczywiście cztery do jednego dla pierwszej gimnazjum. Tego trzecioklasiści chyba nawet w najczarniejszych koszmarach się nie spodziewali. Muszą ruszyć do ataku. I Piotr Grochowski! Znakomicie Kuba Kotlarek! Ten to ma stoicki spokój chłopak. Nie dał się zmanewrować Piotrowi Grochowskiemu. Spokojnie wyłapał ten strzał. Chociaż mógł chyba to zrobić troszeczkę lepiej. Grochowski już było bardzo groźnie po drugiej stronie.
I znowu na czystej pozycji Opalach, zupełnie niepilnowany. Obrona chyba troszeczkę za wysoko stoi, taki push-up.
No nie wiem, wydaje mi się, że po tym, co dokonał w pierwszej połowie Marcin Opalach, powinien teraz być bardzo ściśle kryty, a tymczasem nie widać tego. Troszeczkę dziwne.
Piotr Igor Kalota do Rybaczewskiego. Świetnie Maksym Gdański. Podoba mi się ten chłopak. Ambicja. Zresztą cała drużyna gra bardzo walecznie i ambitnie. Kalota fatalny.
To był Bartek Lada.
Bartek Lada. No, no mylą mi się, no już kolejny raz przepraszam. Przemek Nornicki. Świetnie Igor Kalota, ale jeszcze jest Marcin Opalach do... No walczy, no... Nie daje za wygraną w żadnej sytuacji.
Przypomina swoim stylem gry Dirka Kuyta, jest na całym boisku z prawej i z lewej strony. No i bardzo ładnie walczy o piłkę.
A Kuba Kotlarek, kolejna świetna interwencja. Ten wyrzut Artura Michalaka mógł sprawić problemy nawet lepszemu specjaliście, a Kuba Kotlarek znakomicie. Kuba Rybaczewski będzie bardzo groźnie, pogubił się. Igor Kalota bez sensu.
To znaczy z sensem, ale za słabo. On potrafi mocno uderzyć, przecież wiemy to bardzo dobrze, ale no, dzisiaj coś nie wychodzi po prostu.
Ciekawe właśnie dlaczego. Gdański z autu, przejmuje Grochu, oj! I Bartek Lada. Lada. Troszeczkę za wolno. Marcin Opalach blokuje strzał Rybaczewski.
Niesamowity wyczyn Opalacha. Najpierw odebrał piłkę, można powiedzieć, Ladzie, potem przewrócił Kalotę i jeszcze oddał strzał na bramkę. Doskonała dyspozycja tego zawodnika.
Teraz błąd w przyjęciu Bartka Lady. W pierwszej połowie może nie grał rewelacyjnie, ale nie popełniał tak prostych błędów. Przemek Nornicki. To nie, to jest Maksym Gdański. Kiepskie ujęcie kamery, funduje ten kamerzysta.
No ale widzieliśmy, że tutaj powalczył Bartek Lada i teraz on już z autu.
Kalota, znakomicie. Przemek Nornicki! Nornic, jeszcze Opalach i gol! pięć jeden!
No, mógł temu zapobiec Michalak. Pięknie wyszedł do pierwszego zawodnika, ale potem chyba troszeczkę zaspał.
Tak.
Szkoda, szkoda tej akcji.
Obrońca powinien, który widział, że bramkarz wyszedł z ramki, powinien chyba również asekurować pustą siatkę. Również błąd obrony. Grochowski, błyskawiczna próba pomniejszenia przewagi, jeszcze Lada, broni Kotlarek.
Po meczu Kuba Kotlarek, bramkarz.
Ale też pięknie to zrobił Grochowski, naprawdę. Poruszał się w polu karnym niczym Leo Messi.
Rybaczewski, no było bardzo groźnie.
<laughs> No ale któż go zablokował? Opalach oczywiście.
Gennaro Gattuso, Dirk Kuyt, wszystko, wszystko w jednym.
To w trochę ładniejszym opakowaniu.
A teraz był słupek całkiem niespodzianie. Po rykoszecie. Mocne pró- próby mocnej wrzutki w pole karne odbijane przez pierwszoklasistów. Nie boją się przyjąć na ciało mocnej piłki. Kto wybija piłkę?
<laughs> Marcin Opalach.